Matura poziom podstawowy, matura próbna przygotowana przez Centralną Komisję Egzaminacyjną, matura z 7 grudnia 2023 roku, zadania od 11 do 15. Zadanie 11, które składa się z kilku części. Do każdego z nich jest ta część tutaj główna i potem mam dalszą część, pytanie, polecenie do zadania. W kartezjańskim układzie współrzędnych przedstawiono fragment wykresu funkcji kwadratowej. Na rysunku wierzchołek paraboli, która jest wykresem funkcji f, oraz punkty przecięcia paraboli z osiami układu współrzędnych mają współrzędne całkowite. No, czyli wierzchołek ma współrzędne 4 minus 2, miejsca zerowe 2 i 6 i punkt przecięcia jest z osią y jest 0,6. I zadanie 11.1 to jest zbiorem wartości funkcji jest przedział. Wartości funkcji, czyli pytanie jest o y. No i y w tej funkcji są od tego miejsca do nieskończoności, czyli od minus 2 do nieskończoności, przy czym wartość minus 2 to jest wierzchołek, co oznacza, że zbiorem wartości, tutaj zależy jak piszemy, f od d, ja napiszę słownie ZW, zbiorem wartości jest przedział domknięty od minus 2 do nieskończoności. Czyli odpowiedź C. No i ten sam wykres, ta sama parabola. Zapisz poniżej w postaci przedziału zbiór wszystkich argumentów, dla których funkcja przyjmuje wartości ujemne. Wartości ujemne, czyli y mniejszy od zera. Oś y to jest ta pionowa, czyli ta część wykresu, która spełnia warunek, że y są mniejsze od zera, to jest tutaj ta część. Mniejsze od zera, a nie mniejsze lub równe, czyli bez miejsc zerowych, które mają wartość równą 0, a mają być wartości mniejsze od zera. Czyli y mniejszy od zera dla xów należących, no i przedział otwarty od 2 do 6. I to jest odpowiedź, zbiór argumentów, czyli xów od 2 do 6. Trzecie pytanie do zadania 11. Wybierz dwie funkcje właściwe odpowiedzi spośród oznaczonych literami. Wybierz dwie właściwe odpowiedzi spośród oznaczonych literami AF i wpisz te litery w wykropkowanych miejscach. No mam jakby dwie różne grupy funkcji. Tutaj mam funkcję kwadratową w postaci iloczynowej, a tutaj mam funkcję kwadratową w postaci kanonicznej.
No najprawdopodobniej jedna odpowiedź będzie z jednej wersji, druga z drugiej. Zacznę od postaci iloczynowej, czyli f od x równa się a, x minus x1, x minus x2. Miejsca zerowe to jest 2 i 6, czyli f od x równa się a x minus 2 i x minus 6, czyli już wiem, że na pewno nie odpowiedź E. Teraz tylko czy to jest 1 druga, czy 2. No tym punktem, który mi tu pomoże w tej odpowiedzi, jest punkt 0,6, czyli 6 równa się a 0 minus 2, 0 minus 6. Podstawiam te współrzędne punktu, czyli 6 równa się a razy minus 2 minus 6, czyli 6 równa się minus 2 razy minus 6 to jest 12a, czyli a jest równe po podzieleniu przez 12 1 druga. 6 dwunastych, czyli 1 druga. Czyli to w takim razie tutaj będzie odpowiedź A. No i postać kanoniczna f od x równa się a x minus p do kwadratu plus q, gdzie p i q to są współrzędne wierzchołka. Wierzchołek mam tutaj, czyli p jest 4. F od x równa się a x minus 4 do kwadratu plus q, czyli minus 2. Czyli minus 2. No i ten sam punkt 0,6, czyli 6 równa się a 0 minus 4 do kwadratu minus 2. Minus 4 do kwadratu to jest 16, czyli 16a minus 2, czyli 16a równa się 8, czyli a równa się po podzieleniu przez 16, 8 szesnastych, czyli 1 druga, czyli f od x równa się 1 druga x minus 4 do kwadratu minus 2. 1 druga x minus 4 do kwadratu minus 2, czyli odpowiedź B. No i czwarte pytanie. Zadania 11. Funkcja kwadratowa określona za pomocą funkcji f następująco. Funkcja kwadratowa g, g od x równa się f od x plus 1. Czyli jeżeli mam f od x plus 1, to to oznacza Przesunięcie w lewo o 1. Już tu nie piszę, że przesunięcie o wektor minus 1, 0, tylko po prostu przesunięcie w lewo o 1. Czyli najlepiej to po wierzchołku będzie widać, że wierzchołek 4 będzie miał x3, ale y minus 2. 3 minus 2 jest tutaj. Jeszcze sprawdzam, czy któryś nie ma, żebym nie musiał też miejsc zerowych sprawdzać. Nie potrzeba, czyli jest to odpowiedź B. Przesunięty o 1 w lewo. Proces stygnięcia naparu ziół w otoczeniu o stałej temperaturze 22 stopnie opisuje funkcja wykładnicza, gdzie T od x to temperatura naparu w stopniach Celsjusza po x minutach od momentu 0, w którym zioła zalano wrzątkiem. Temperatura naparu po 20 minutach od momentu zalania jest równa. No czyli po 20 minutach, czyli x jest równe 20, czyli T od 20 jest równe 78 razy 2 do minus 0,05x, czyli razy 20 plus 22. 78 razy 2 do potęgi minus 5 setnych. 5 setnych, jak skrócę przez 5, to będę miał 1 dwudziestą i razy 20 to jest 1, czyli minus 1 plus 22, czyli 78 razy 1 druga plus 22. 78 podzielone przez 2 to jest 39, plus 22, 50, 61, czyli odpowiedź D. Ciąg arytmetyczny jest określony wzorem dla każdej liczby w ten sposób, że A2 jest równe 4 i A3 jest równe 9. No i mam wyznaczyć szósty wyraz tego ciągu. Najpierw zrobię tak łopatologicznie, drugi raz zrobię to za pomocą wzoru, to znaczy tak, łopatologicznie to może też nie jest dobre słowo, że jeżeli mam pierwszy wyraz ciągu, czyli A1, potem mam 4 i potem mam 9 i 9, to różnica tego ciągu jest równa 5. To znaczy, że każdy następny wyraz jest o 5 większy. Czyli 14 to jest wyraz czwarty, 19 to jest wyraz piąty i 24 to jest wyraz szósty. I to jest odpowiedź.
Sposób drugi. Będę rozwiązywał układ równań, czyli tak. Drugi wyraz jest 4, trzeci wyraz jest 9, czyli zgodnie z wzorem na ciąg arytmetyczny, że AN to jest A1 plus n minus 1 razy r, to wyraz drugi to jest A1 plus 2 minus 1, czyli 1r i to jest 4. I A3 to jest A1 plus 3 minus 1, czyli 2r równa się 9. Pierwszy będę robił metodą przeciwnych współczynników, czyli pierwszy pomnożę razy minus 1, czyli minus A1 minus r równa się minus 4, A1 dodać 2r równa się 9, czyli r równa się 5, co już tutaj wcześniej wiedziałem, że jest 5 przy pierwszym sposobie, tutaj mam to po prostu wyliczone. To A1 podstawiam najlepiej do tego równania, czyli A1 plus 5 równa się 4, czyli A1 jest równe minus 1. No i teraz będę korzystał z tego wzoru, żeby wyznaczyć A6. A6 to jest A1 plus 6 minus 1, czyli 5R. Czyli A1 plus 5, A1, czyli minus 1 plus 5 razy R, czyli minus 1 dodać 25, czyli 24. Wychodzi oczywiście to samo. I 24 jest w odpowiedzi A. Zadanie 14. Ciąg jest określony dla każdej liczby naturalnej. Suma n początkowych wyrazów tego ciągu jest równa. Sn równa się 4 razy 2 do n minus 1 dla każdej liczby naturalnej n. I mam ocenić prawdziwość zdania. Pierwszy wyraz jest równy 4, drugi wyraz jest równy 12. Nie mam tutaj napisane, jaki to jest ciąg. Nie wiem, czy on jest arytmetyczny, czy geometryczny. To by trzeba ewentualnie sprawdzić, gdybym chciał to liczyć ze wzorów na arytmetyczny czy geometryczny. Dopóki tego nie wiem, to nie mogę stosować wzorów. I tak naprawdę nie muszę wiedzieć, czy to jest ciąg arytmetyczny czy geometryczny, bo pierwszy wyraz to jest inaczej S1, bo to jest suma jednego wyrazu, czyli 4 razy 2 do potęgi pierwszej odjąć 1, czyli 4 razy 2 minus 1 to jest 4 razy 1, czyli 4. To jest prawda. Teraz policzę S2, S2 to jest inaczej A1 dodać A2. Czyli S2 zgodnie z tym wzorem to jest 4 razy 2 do drugiej minus 1, czyli 4 razy 4 minus 1 to jest 4 razy 3, czyli 12. Drugi wyraz tego ciągu jest równy 12, a to nie jest drugi wyraz, tylko tu jest suma dwóch wyrazów, czyli A1 plus A2 jest równe 12. Wcześniej wyliczyłem tutaj, że A1 to jest 4, czyli 4 plus A2 jest równe 12, to znaczy, że A2 jest równe 8. Co oczywiście jest fałszem, bo tutaj mam napisane, że jest równy 12. I ostatnie zadanie w tym zestawie to jest ciąg geometryczny. Trzywyrazowy ciąg jest geometryczny i mam wyznaczyć A. No to zgodnie z wzorem, że jeżeli mam trzy kolejne wyrazy w ciągu geometrycznym, to środkowy z nich do kwadratu jest iloczynem skrajnych, czyli w tym przypadku 12 do kwadratu to jest 1 minus 2a razy 48. 12 do kwadratu to jest 12 razy 12. 1 minus 2a razy 48. 48 to jest 4 razy 12. Dlatego to piszę w ten sposób, że dzielę to przez 12, czyli to 12 mi się skraca. I jeszcze mogę to podzielić przez 4, czyli 3 równa się 1 minus 2a. Przenoszę 2a na lewo, trójkę przenoszę na prawo, czyli a jest równe minus 1, co oznacza odpowiedź A.